Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. To jest nasz następny odcinek z cyklu Rozmowy bez cenzury wraz z Jankiem Bodakowskim. Chcemy dzisiaj, również kiedyś wielokrotnie mówiliśmy o kowidzie też, w jaki sposób chcemy porozmawiać, w jaki sposób właśnie COVID może, może czynić, czy zbytnia reklama kowida, czy ograniczenia mogą, mogą prowadzić również do, do tego, że, że ludzie nie mają szans leczenia się na inne choroby.
Czy polityka... Tak. Szanowni Państwo, Jan Bodakowski, e, wszystkie te tematy, o których mówimy, znajdą Państwo w mojej rodzinie, e, a także w, e, na portalu prawy kropka p l.
Portalu Prawy
E, tutaj mamy, ja obawiam się, możemy się obawiać, e, bo tu my mówimy na podstawie źródeł, które do nas docierają, możemy się obawiać, że ta walka z kowidem będzie taką, takim zwycięstwem pyrrusowym. Pyrrhus to był taki z starożytności wódz, który wygrał wojnę, ale tak wykończył swoje, swoją armię, swoje państwo, że, że po prostu ta, to zwycięstwo okazało się klęską. I, I ja mam takie wrażenie po lekturze bardzo interesującej pozycji Fałszywa Pandemia, drugi tom, w którym są zawarte wywiady z różnymi naukowcami, że działania podjęte przez władze na całym świecie mogą przynieść skutki, że lekarstwo może się go, okazać gorsze od choroby w bardzo wielu, wielu kwestiach. Na przykład we wstępie do tej książki doktor Mariusz Błochowiak, który z wykształcenia jest fizykiem, pracował w różnych zagranicznych ośrodkach naukowych, przypomniał, że w, że w czasie, że w związku z walką z kowidem ograniczono dostęp ludzi do opieki medycznej. I bardzo wiele, wiele, i że teraz ze statystyk nawet wynika, że więcej ludzi umiera z powodu tego, że nie miało dostępu do opieki zdrowotnej, niż z, z powodu kowida.
Z powodu kowida. Bo to musi być we wszystkim roztropność.
Jest także w tej publikacji bardzo ciekawy taki wywiad z dwoma amerykańskimi lekarzami, którzy są współwłaścicielami siedmiu amerykańskich szpitali, doktorem Ericksonem i Mashihi, którzy, którzy twierdzą, że dla zdrowia Człowiek musi mieć nieustanny, dlatego żeby nasz układ odpornościowy działał, człowiek musi mieć nieustanny kontakt ze światem zewnętrznym. Jeżeli my ograniczamy ten kontakt poprzez nieustanne noszenie maseczki albo poprzez dystansowanie się od innych ludzi, co jest bardzo szkodliwe w stosunku do małych dzieci, które tworzą właśnie poprzez kontakt z innymi ludźmi swój układ odpornościowy, a także dla starszych osób, bo to się okazuje, że raz utworzony to za mało. On musi się ciągle aktualizować, jak programy komputerowe, antywirusowe w naszych komputerach.
Czyli rozumiem, że to jest taka teoria tych, tych naukowców.
Tak, tak tych, tych naukowców. Oni twierdzą, że jeżeli, jeżeli nie ma ten kontakt, ten układ odpornościowy nieustannego kontaktu ze światem zewnętrznym, to nagle się upośledza i ludzie, bardzo spada odporność. Na przykład jeżeli będzie taka sytuacja, że po tych szczepieniach ludzie zdejmą te maseczki, to nagle się okaże, że oni po prostu tego układu odpornościowego nie mają.
Ale jeszcze chcę powiedzieć, że poprzez te ograniczenia, poprzez zamknięcie ludzi w domach, w tych między innymi państwach, gdzie jest, wiemy, że teraz jest lockdown w Niemczech, to, to ludzie wpadają w depresję. I też jest to zjawisko bardzo niebezpieczne.
Dla zdrowia nie tylko fizycz- psychicznego, ale także dla zdrowia psychicznego.
Psychicznego.
O tym właśnie, ale ja tu powiem księdzu o zdrowiu fizycznym, bo z wywiadu z profesor, z niemieckimi naukowcami, profesor Ulriką Kammer i doktorem Wolfgangiem von Dargiem, wynika, że w wyniku tej trwającej już ponad prawie rok, dwudziestoczterogodzinnej medialnej kampanii zastraszania ludzi, te przekazy medialne są bardzo stresogenne.
No, mówimy o psychicznym zdrowiu fizycznym. Od marca.
I, a taki nadmiar stresu osłabia układ odpornościowy i hormony, bo hormony stresu właśnie, które są wytwarzane i tego typu substancje, wy, wywołują właśnie spadek odporności fizycznej, nie tylko psychicznej, ale fizycznej od, o, e, organizmu i ludzie przez to, przez to zastraszanie nieustanne medialne są bardziej narażeni na e, różne choroby. Jeszcze w tym wywiadzie pada bardzo ciekawa informacja o tym, że jeżeli nasz układ odpornościowy jest odseparowany od świata zewnętrznego, to on jest tak skonstruowany, że jest w ciągłym trybie walki. Jeżeli mu się zabierze tego wroga zewnętrznego, to ten układ nasz odpornościowy staje się autoagresywny i zaczyna walczyć z, z tym, co jest w nas, co jest z naszym organizmem.
Czyli to również ma wpływ na, na, na fizyczny stan zdrowia.
Na fizyczne, na fizyczne. I jeszcze jest w tym, w tym wywiadzie zawarty wywiad z dwoma polskimi profesorami genetyki, panią profesor Polok i panem profesorem Zielińskim, którzy twierdzą, że taka idea nagłaśniana non-stop przez media, że ludzie mają siedzieć w domu, jest szkodliwa dla ich zdrowia, bo w domach jest bardzo suche powietrze, które sprzyja przekazywaniu tych, tych wirusów. Ja od siebie po, po dodam, to jest moja refleksja, ja niestety, nie mam niestety wykształcenia medycznego, ale od wielu lat e, słyszałem o tym, że podstawą e, zdrowego trybu życia jest aktywność fizyczna na świeżym powietrzu.
No to jest bardzo ważne dla zdrowia.
A, a, od, a, od, a my od roku non-stop słyszymy, że nie wolno wychodzić na dwór, że wychodzenie, nawet były takie u nas przepisy, że, że nie wolno było wchodzić do lasu czy do parku na spacer.
Tak.
I ludzie w to uwierzyli. Ja znam bardzo wielu starszych osób, które od roku już prawie nie wychodzą z domu. Moim zdaniem jest to zabójcze dla ich zdrowia, bo nawet jeżeli taka starsza osoba się nie porusza, nie wyjdzie nawet do kościoła, bo ma, bo, bo zabronione do kościoła chodzenie, to, to się robią, to się, to się na przykład robią jakieś zakrzepy, które potem wracają do płuc i, i sprzyjają właśnie zakażeniom tych wszystkim chorobom dróg oddechowych.
No wiemy, że są duże ograniczenia w kościołach.
Więc to jest bardzo ważne, my tutaj nie stawiamy jakichś opinii, powołujemy się na, na opinii naukowców, nie wiemy, czy, czy oni są wiarygodni, czy nie, ale my zadajemy pytania.
Na, na naukowców, ale drodzy Państwo, jest to jedna z teorii.
Zadajemy pytania, które nasz, naszym zdaniem są bardzo poważne, bo obawiamy się, że lekarstwo, które nam jest fundowane przez rządzących na całym świecie, może się okazać gorsze od choroby.
No może się okazać, tym bardziej już wielokrotnie mówiliśmy o tych skutkach lekarstwa, ale uważam, że musi być przede wszystkim zdrowy rozsądek.
Bo ja rozumiem, że tam, gdzie tak jak były czarne marsze, ci ludzie obok siebie byli i tak dalej. No sam fakt, że, że pani Lempart ma pozytywny wynik testu, ale musi być zdrowy rozsądek. Co to przeszkadza, jeżeli osoba wyjdzie sobie z kimś z domu, na przykład starsza osoba na ulicę, czy gdzieś, czy nawet do lasu, no bez przesady. To samo w kościołach. Są bardzo duże ograniczenia, jak są duże kościoły, to wiemy, powinno być o wiele więcej ludzi, bo jak się pójdzie do Biedronki czy gdzie indziej, no to tam tłumy ludzi są.
To mamy, mamy przykład Francji, gdzie wprowadzono przepisy, że w kościołach może być tylko trzydzieści osób, niezależnie od tego, czy to gigantyczna katedra, czy kościółek wiejski.
Tak.
Francuzi masowo przeciwko temu protestują. Ja bym zwrócił uwagę jeszcze na jedną kwestię, bo nie oszukujmy się, takich, takich koronawirusów, wirusów, chorób górnego, górnych dróg oddechowych, co roku one się pojawiają. Jeżeli my wejdziemy w taki tryb nieustannych lockdownów, nieustannego wszystkiego zamykania, to w pewnym momencie cała gospodarka, całe życie społeczne padnie.
No, padnie. Tak, tak, tak.
My musimy przyjąć do wiadomości, że, że choroby są czymś naturalnym i musimy żyć z tymi chorobami.
No, zdrowy i tyle, i
Tak, nie możemy na przykład zrezygnować z transportu. Jeżeli byśmy na przykład zakazali transportu samochodowego, to byśmy rocznie uratowali około pięciu tysięcy ludzi, którzy giną. Co roku pięć tysięcy ludzi. Ale to jest koszt za to, że możemy wykorzystywać transport publiczny w komunikacji, w dostarczaniu towarów, środków produkcji. I tak samo nad takim kosztem, kosztem naturalnego życia społecznego musi być to, że zlikwidujemy te wszystkie ograniczenia. Niestety część osób umrze, ale dzięki temu dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa będzie się rozwijało. To są, to są decyzje, które trzeba podjąć i ja się obawiam, że politycy na całym świecie nagle stracili taką perspektywę zdrowego rozsądku.
Drodzy Państwo, będziemy kończyć. No, na zakończenie chcę powiedzieć, że musi być zdrowy rozsądek, pewnie muszą być jakieś ograniczenia, ale, ale takie rozsądne i przede wszystkim, żebyśmy w ogóle nie stracili wielu ludzi, życia wielu ludzi przez to, przez te ograniczenia e, związane z pandemią, bo wtedy więcej ludzi może zachorować czy, czy umrzeć na chorobę raka czy inne. Drodzy Państwo, to był nasz kolejny odcinek z cyklu Rozmowy bez cenzury. E, dziękuję, szczęść Boże, do następnego e, odcinku.